Dzień dobry wszystkim, Azergothil1 z tej strony. Na sam początek zrobię coś zdecydowanie, czego nie zwykłem był robić, ale chcę po prostu zobaczyć z marketingowego punktu widzenia. Jest coś takiego, co nazywa się call to action i to jest powiedzmy jakieś działanie, które podejmuje się, aby ktoś inny coś zrobił, więc chcę po prostu zobaczyć, czy naprawdę to działa i jeśli teraz powiem coś w stylu, nie wiem, dajcie łapkę w górę i suba, czy faktycznie dacie łapkę w górę i suba. <laughs> Dobra. Więc po tym mało interesującym wstępie przechodzimy do tematu. Zazwyczaj myk wygląda na tym kanale tak, że opowiadam historię albo dostarczam odpowiedzi. Najczęściej jedno i drugie. Bądź opowiadam samą historię, jeśli jest nierozwiązana. Tym razem jednak to ja mam pytanie. 21 marca 2015 roku, wiem, bo taką mam datę na zdjęciu, byłem na spacerze w Książańskim Parku Krajobrazowym. To jest, no w sumie las przy mojej dzielnicy w Wałbrzychu, z której pochodzę, przy Podzamczu. Słynie z tego, że znajduje się w nim m.in. Zamek Książ, czy też romantyczne ruiny. Używam tego słowa romantyczny, bo z tego, co dobrze pamiętam, to chyba faktycznie zostały one wybudowane w czasach romantyzmu. Nie wiem, mieli jakąś taką zajawkę bogaci ludzie, którzy mieszkali w Zamku Książ. No te ruiny nazywają się Stary Książ. I no, znam tam te okolice w sumie jak własną kieszeń. Spędziłem mnóstwo czasu w tym lesie, czy to powiedzmy imprezując, spacerując, chodząc na grzyby. A kilka razy nawet zdarzało nam się powiedzmy ekipą chodzić i po prostu próbować obserwować jakieś dzikie zwierzęta, bo mamy tam muflony, ale nie chcę dzisiaj rozmawiać powiedzmy o florze i faunie, tylko o właśnie pewnym znalezisku, którego dokonałem, jak już wspominałem, 21 marca 2015 roku. Jedno z drzew, które teraz widzicie na zdjęciu, obok właśnie tych ruin Stary Książ, miało na sobie tego typu dziwne malowidła. Oczywiście zaskoczyło mnie to. Więc po powrocie do domu wrzuciłem to zdjęcie na swój fanpage z pytaniem, czy ktoś wie, co to jest. Moją podstawową teorią było to, że być może jacyś słowiańscy poganie, czyli rodzimowiercy, być może są w lesie i bawią się w jakieś tego typu rytuały. Ale no, sam nie wiem, co o tym myśleć. Ludzie wysnuwali różnorakie teorie. Jedną z nich było na przykład to, że tego typu symbole są dosyć podobne do tradycyjnych chorwackich tatuaży chrześcijańskich, które możecie zobaczyć teraz.
I powiedzmy, o ile widzę pewne podobieństwo, to jednak nie do końca to kupuję. Między innymi ze względu na to, że chorwackie tatuaże mają zdecydowanie więcej okrągłych elementów, jakieś łuki i tak dalej, podczas gdy tutaj tak naprawdę no, głównie są jednak linie proste. Wiadomo, są krzyże, są jakieś kropki i tak dalej, ale to w sumie jeszcze nic nie znaczy. Jeden z widzów powiedział, że być może to jest z jego okolicy, oczywiście przypuszczał dobrze, bo okazało się, że jest jeszcze co najmniej kilka tak oznaczonych drzew w obrębie jakichś powiedzmy 20 kilometrów. Jedno z nich znajduje się w okolicy góry Trójgarb i jeszcze jedno znajduje się w okolicy zamku Rogowiec. Są to miejsca powiedzmy oddalone od siebie na tyle, żeby no, trudno było tam powiedzmy dojść. Więc zakładam, że prawdopodobnie jest to sprawka być może tych samych ludzi, ale myślę, że właśnie to chyba nie była jedna osoba. Inną teorią jest, że te znaki, które są na tym drzewie, są dosyć podobne do znaków voodoo. Ten, który teraz widzicie, ponoć obrazuje śmierć. Aczkolwiek bez względu na to, jakie teorie wysnuwamy, bo oczywiście zdarzały się też mniej poważne teorie, jak na przykład to, że kosmici bawią się w podchody, co dosyć mnie rozbawiło, no to jednak bez względu na to, jakie teorie wysnuwamy, do tej pory nie uzyskałem odpowiedzi na pytanie, co to jest. Więc chciałbym po prostu się was zapytać, czy wiecie może, co to po prostu jest. Dzięki za obejrzenie filmiku i trzymajcie się.